Kasta, basta, polskie sądy. Pan Andrzej nieludzko został odizolowany od swojego dziecka.
Dzień dobry, witam Państwa, Katarzyna Bakalarz. W dniu dzisiejszym mamy przyjemność gościć pana Andrzeja Mikulskiego, który przyjechał do nas z południa Polski, dokładnie z Cieszyna, szanowni Państwo, pięć godzin, sześć, tak, w drodze. Powiedz tutaj, Andrzej, jakie sytuacje sądowe mają miejsce i dlaczego alienacja rodzicielska na chwilę obecną w Polsce przybiera tak bardzo na sile. Mamy tutaj sytuację Twojej córeczki Zuzi, która na chwilę obecną, szanowni Państwo, nie widzi swojego taty przez dwieście szesnaście dni, tak?
dwieście piętnaście.
dwieście piętnaście. Powiedz tutaj, Andrzej, jak ta sytuacja u Ciebie przebiega na chwilę obecną? Dlaczego ci rodzice są izolowani, alienowani? Dlaczego krzywda dzieci przybiera na sile?
Myślę, że bardziej krzywda dzieci jest to chęć odegrania się na partnerze, nie wiem, czy nie chce po prostu, żeby córka powiedziała to, co się dzieje u niej w domu, nie wiem, albo co jeszcze może żona chcieć, że tak robi w ten sposób.
Mhm. Mhm. Prowadzona była sprawa rozwodowa w Bielsku-Białej.
Tak.
I powiedz mi, na jakim etapie jest na chwilę obecną?
Na chwilę moment, obecną odroczona jest do dwudziestego grudnia.
Czyli czekamy na jej decyzje ostateczne, tak?
Mhm.
No, szanowni Państwo, myślę, że wiele osób ma problem z alienacją rodzicielską, nie widzi drugiego rodzica, jest izolowane to dziecko, tak? No jest nastawiane, przede wszystkim tutaj ten rodzic, który to dziecko przetrzymuje, alienuje, odgrywa taką kluczową rolę, tak, w życiu tego dziecka, ponieważ dziecko, no w Twoim przypadku i w przypadku też pana Jarka, którego znam osobiście, no dziecko mówi temu rodzicowi, że nie jest jego ojcem. Jak oceniasz tę sytuację? Czy dziecko nie ma takiej niszczonej psychiki w ten sposób?
No jest to na pewno niszczona psychika.
Mhm.
Uważam, że to jest w ogóle jako przemoc psychiczna też stosowana na dziecku w tym momencie, gdy tak jest.
Mhm.
Ja sam doświadczyłem to całkiem niedawno, chwilę po proteście, kiedy stałem przy, yy, nie blisko rynku w Cieszynie, szła małżonka, kazała mi odejść. No ja rozmawiałem z kolegą w miejscu publicznym, nie musiała tam odejść, mogła przejść obok albo przejść drugą stroną. Tak, stwierdziła, że zadzwoni po policję, że blokuje jej przejście.
I policja przyjechała na miejsce zdarzenia?
Tak, przyjechała policja i policja stwierdziła, że też stoję w miejscu publicznym, że mam prawo tam stać, no ale w międzyczasie, zanim policja przyjechała, tak skradała się córka w moją stronę.
Mhm.
Powiedziała mi, że malutka, bardzo cię kocham i tęsknię za tobą. Powiedziała mi, to nieprawda, mama mówi, że nie jesteś moim ojcem.
No właśnie przykre. A powiedz mi, czy, czy dziecko ma z tobą na chwilę obecną jakikolwiek kontakt? Czy masz kontakt telefoniczny z dzieckiem chociaż?
Nie, nie mam, nie mam żadnego kontaktu.
Nie masz żadnego kontaktu. Ja Państwu przedstawię już tutaj sylwetkę, postać pana Andrzeja. Pan Andrzej jest tutaj, był górnikiem oczywiście na Słowacji, tak, gdzie tam pracowałeś zawodowo.
Mhm.
Jest słynnym fotografem. Myślę, że tutaj też społeczeństwo powinno być zapoznane z Twoją twórczością. Myślę, że tutaj udostępnimy Twoje tutaj takie działania, tak, pod względem Twojej twórczości. Jak również no tutaj ta alienacja rodzicielska, która Cię dotknęła i dotyka wielu, tysiące ludzi w Polsce, czy to ojców, czy to matki.
No, przybiera na sile, jak już wspomniałam, i należy z tym walczyć. Czy masz jakąś opanowaną tutaj taką procedurę walki z tą patologią sądową, z tą taką kastą nadzwyczajną, bo też tutaj mamy na uwadze sądy, tak, które się w sposób skuteczny do tego przyczyniają i alienują za pomocą O Z S S, opinii biegłych, jak wiecie Państwo, jest to teraz na topie, tak, i jest to wykorzystywane w sądach.
Mhm. Tak, y, czy mam jakąś technikę walki?
Mhm.
No to jest bardzo ciężka technika, to jest jak walka z wiatrakami.
No.
Ponieważ do, otrzymałem w sądzie też yy, podczas sprawy rozwodowej, yy, dostałem tysiąc pięćset złotych alimentów. Yy, dziecko, yy, tak, tak, dziecko jest u niej, a yy, brak kontaktu, bo tak stwierdził kurator w opinii, yy, który zrobił wywiad u niej, że na chwilę obecną nie należy orzekać kontaktów.
Wywiązujesz się z alimentacji osobiście. Mhm. Czy kiedykolwiek doszło w swojej sytuacji do takiej, do takiego, nie wiem, incydentu, że groziłeś swojej żonie, czy dziecku, czy czuły się zagrożone w pewien sposób twoją obecnością?
Nie, nigdy nie groziłem żonie. Jedyna osoba, która mi groziła, to żona groziła mi połamaniem nóg.
O proszę. No, szanowni Państwo, to jest ewidentnie widać, że pomówienie może być przyczyną odebrania władzy, tak, kontaktów, czy też no tutaj ewidentnie ci rodzice próbują dzieckiem grać, manipulować, izolować. Moje takie słuszne i zasadne hasło z moich protestów: nie można dzieckiem grać, nie można dzieckiem walczyć. Stop patologii sądowej. I tutaj z tego miejsca pozdrawiam takiego pana Stanisława, przepraszam, nie Stanisława, Lesmiejskiego też Stanisława, ale również pana Wódkę, który ma takie zasadne hasło osuszyć sądowe bagno.
Mhm.
W tym przypadku myślę, że jest to stanowczo takie zasadne hasło, które należy tutaj zastosować i w Twoim przypadku, gdzie nie widzisz swojej córki Zuzi, no to jest to taka no, patologia systemu troszeczkę, tak?
Mhm.
Która no, nie powinna mieć miejsca, tym bardziej jeżeli rodzic jest rodzicem empatycznym, który wywiązuje się z wszelkich tutaj nałożonych na nią, że tak powiem, sankcji odnośnie kontaktów z dzieckiem, czy też możliwości nawet zwykłego telefonu, tak, do tego rodzica, słuchaj, przyjedź, spotkaj się z córką, dam Ci kontakt. Czy jest taka możliwość porozumienia się z Twoją żoną? Było?
No, wątpię, żeby była taka możliwość.
Czyli nie ma takiej możliwości, żeby to dziecko zobaczyć w każdej możliwej, w każdym możliwym czasie.
Nie, o... Za każdym razem ona w sądzie też i na policji wszędzie twierdzi, że ona nie ogranicza mi kontaktu, że to ja się dzieckiem nie interesuję.
Mm.
Yy, Jeżeli chodzi o obecnego partnera, to najpierw twierdziła, że to jest tylko tata koleżanki Zuzi, później twierdziła, że to jest przyjaciel, który wspiera ją w ciężkich chwilach, także już się zmieniła trochę wersja.
Mhm. Powiedz, przez jaki okres czasu byłeś ze swoją małżonką?
Przez prawie dziewiętnaście lat. czternaście lat po ślubie.
dziewiętnaście lat. Córka ma na chwilę obecną ile lat?
osiem.
osiem lat. Jak sądzisz, to dziecko, będąc dorosłą kobietą, będzie odczuwało tą alienację w życiu dorosłym?
Myślę, że na pewno.
Z pewnością, prawda? Myślę, że wielu rodziców by też podzieliło taką uwagę.
Mhm.
Dobrze, powiedz mi, czy na chwilę obecną są jakieś prowadzone sprawy z Twoim udziałem w sądach?
Tak.
W którym sądzie masz?
W rejonowym w Cieszynie i w okręgowym w Bielsku Białej.
Bielsku. Czy jakaś prokuratura też prowadzi sprawy z Twoim udziałem?
Tak, no niestety jest tego dużo.
Czy prokuratura wywiązuje się z należytych obowiązków, jakie na niej spoczywają?
No myślę, że no myślę, że tak średnio, jeżeli chodzi o to, jeżeli żona miała sprawę o przemoc i dostaje odmowę wszczęcia postępowania, a twierdzą tym, że jestem silniejszy i mogłem się bronić.
Prowadzi sprawy rzetelnie, jak sądzisz? Mhm. Mhm.
No przecież jak ja bym się bronił i coś bym jej zrobił, to bym już był za kratami.
Oczywiście, że tak. A powiedz mi, czy sąd należycie sprawował swoje, swoją władzę tutaj w sądzie, czy należycie były prowadzone sprawy swoim udziałem, czy sędzia wywiązała się ze swoich obowiązków, jakie na niej spoczywały?
Mm. Powiem Pani tak, jeżeli chodzi o szczególnie jedną sprawę, sprawę o alimenty, które miały się odbyć w Cieszynie, w sądzie rejonowym, tak, zostaliśmy poinformowani wraz z pełnomocnikiem i tak samo druga strona, że mamy się nie wstawiać, ta sprawa się nie odbędzie.
Mhm.
Jednak wstawił się pełnomocnik pani i mojej małżonki razem wraz z nią, przedstawiając nie wiem w jaki sposób zdobytą notatkę policyjną, z której wyciekły dane osobowe, łamiąc ustawę o ochronie danych osobowych jeszcze osób trzecich, która nie dotyczyła w ogóle małżonki, tylko mnie i mojego kolegi.
Mhm.
I na podstawie tej notatki zaczął twierdzić, że ja chciałem popełnić samobójstwo. Nie przeczytał tej notatki dalej, bo tam było, że nie znale... on twierdził, że ja zażyłem jakieś sto tabletek. Nie przeczytał dalej notatki w sądzie, że nie znaleźli żadnych opakowań, ale z tego, że w szpitalu mają wypisany zawał mózgu. I też nie stwierdzili nic we krwi, żadnych środków.
Środków odurzających, czy też innego rodzaju.
Tak.
Mhm. A powiedz mi, czy miałeś w swoich sprawach pełnomocnika z urzędu, czy wynajmowany był za twoje pieniądze?
Wynajmowany był na moje pieniądze.
Czy dużo takich adwokatów miałeś w swojej tutaj, w swoim życiu już w sprawach, swoim udziałem?
No nie, no jest ten jeden teraz na razie, tak.
Jeden adwokat, który cię reprezentuje i, że tak powiem, zgodnie z prawem to robi, czy, czy też uchyla się od swoich obowiązków, jak sądzisz?
Mhm. No myślę, że jak na razie się wywiązuje.
Wywiązuje się, czyli wszystko jest zgodnie z prawem, zgodnie z literą prawa.
Mhm.
No tutaj też takie chyba słowa do twojej córki powinny paść, żeby może ta córka zobaczyła to nagranie, może będzie jej miło zobaczyć ojca, który walczy.
Mhm.
Może powiedz kilka słów do swojej córci, która no, chciałaby usłyszeć ojca, który walczy, który ją wspiera, bo myślę, że te słowa będą dla niej takim, no, taką otuchą w dalszym życiu i funkcjonowaniu.
Zuziu, bardzo Cię kocham i tęsknię. Cała rodzina tęskni za Tobą. Nie wiem, dlaczego zostałaś odcięta od całej rodziny. Myślę, że kiedyś jak dorośniesz, zrozumiesz, że to jest, jest tym człowiekiem, który izoluje Cię od całej rodziny, a tak naprawdę wszyscy chcielibyśmy Cię zobaczyć w końcu. Jest to dwieście piętnasty dzień, kiedy nie mogę Cię zobaczyć, kiedy wszyscy, kiedy osoby, które z Twojego otoczenia mówią, że jaki to ja jestem zły, gdzie tak nie jest naprawdę.
Mhm. A czy powiedz, czy byłbyś zdolny do takiej sytuacji, że nie pozwoliłbyś na kontakt matki z dzieckiem? Czy dochodziłoby do takiej sytuacji w twoim życiu?
Mm. No na pewno nie z mojej strony.
Nie, czyli po prostu wywiązywałbyś się z kontaktów?
No to nie.
Czy dałbyś ponad stan dziecko, ponad plan kontaktów?
Dziecko ma...
Byłbyś w stanie zawieźć z własnej inicjatywy to dziecko do matki, czy też chciałbyś, żeby widziało się częściej?
No tak, jeżeli by chciał, bo myślę, że dziecko ma prawo mieć mamę i tatę, a nie tylko mamę bądź tylko tatę.
Oczywiście. Mhm. Mhm.
Ja myślę, że tutaj, słuchajcie Państwo, bardzo ważna rzecz, że uczestniczysz, uczestniczysz w protestach rodziców, tak? Angażujesz się w takie oczywiście cele, które mają na celu uświadomić społeczeństwo alienację rodzicielską, jaka na chwilę obecną no, ma miejsce w Polsce.
Mhm.
I powiedz mi, czy chciałbyś uczestniczyć w takim proteście ponownie, czy chciałbyś wspierać takich rodziców, czy wspierasz takich rodziców?
Tak, tak.
Masz kontakty z ojcami, z matkami?
Tak, tak. Na chwilę obecną mam y, kontakty, nie wiem, już chyba z ponad stoma ojcami, którzy właśnie nie widzą swoich dzieci.
Mhm. O proszę. Mhm. Czyli spotykacie się, wspieracie, tak? Robicie wszystko, aby to nagłaśniać?
Czy rozmawiamy w tym momencie przez internet?
Przez internet.
No, poznałem właśnie dużo właśnie odnośnie tego, co było pani mówiła wcześniej z tą bronią, co żona zawiadamiała dwudziestego piątego lutego policję, że ma, posiadam broń i że chce wszystkich powystrzelać.
Mhm, mhm. Mhm.
Na pytanie wszystkich nie umiała odpowiedzieć kogo, kim są wszyscy. Wtedy też została mi założona niebieska karta.
Czyli...
Jednak policja nie potwierdziła posiadania broni przeze mnie.
Broń. Czyli jednym słowem zostałeś wrobiony w tą broń, tylko w takim celu, żeby ci zabrać kontakty z dzieckiem.
I, i właśnie jak jechałem na ten protest do Warszawy, poznałem tam właśnie, jechało nas trzech z okolic.
Mhm.
Wtedy ich poznałem, bo wcześniej ich nie znałem. I też była w miejscowości pięćdziesiąt kilometrów oddalenia od nas było podobne zgłoszenie. Tego pana małżonka też zgłaszała, że posiada broń i też chce wszystkich powystrzelać.
Mhm. A czyli taka procedura, która jest wdrażana przez byłe partnerki w celu właśnie pozbawienia ich ojca kontaktów z dzieckiem.
Mhm.
Czyli czuję, że to jest taka manipulacja po części, prawda? No.
Mm, Powiem pani tak, jeszcze potem sąsiad mi przyniósł książkę, mm, Rozwód poradnik dla mężczyzny.
Mhm. O, czytałeś?
Tak, przeczytałem całą książkę i na ostatniego rozdziału myślałem, że już nie czytać, ale zacząłem przeczytać.
O proszę.
I to była taka jest procedura właśnie, to z tą bronią czy z innymi takimi, że po prostu jak pozbyć się partnera z mieszkania, czyli że przy takim zawiadomieniu mógłbym dostać czternastodniowy zakaz i opuścić następny, i opuścić natychmiast mieszkanie.
Mhm. A, czyli po prostu zawłaszczenie też mieszkania celem y, wkopania cię w próbę samobójczą, czy też w inne, tak?
Mhm.
Zabójstwo, posiadanie broni, której nigdy nie posiadałeś. No ciekawa rzecz. Widzicie Państwo, myślę, że wiele osób jest pokrzywdzonych w ten sposób. Myślę, że artykuł dwieście siedem kodeksu, paragraf pierwszy kodeksu karnego tutaj jest wykorzystywany nagminnie przez partnerki, czy też partnerów, tak? I dzieci w ten sposób tracą jedno z rodziców, bo później się z takich dzieci robi półsieroty, szanowni Państwo.
Mhm.
Jest to bardzo przykre, że dziecko nie ma kontaktu ani z mamą, ani z tatą, bądź też ma kontakt ograniczony, skutecznie jest izolowane, no w takim celu, by właśnie no, denerwować partnera, partnerkę, tak? I na, wykorzystywać to dziecko jako kartę przetargową w celu własnych korzyści.
No
Sądzisz, że jest to wykorzystywane w Twoim przypadku?
tak, myślę, że tak.
Mhm. I czy, czy Andrzej, Ty widzisz jakąś szansę porozumienia się z swoją partnerką, żeby to dziecko miało dobre wzorce?
Ja chciałbym się z nią porozumieć, tylko że nie widzę szansy z nią porozumienia.
Mhm. Czy korzystałeś z pomocy mediatora, czy też innych osób?
Mm, Tak, dwa razy odmówiła mediacji.
Odmówiła, czyli nie chce pójść na taki kompromis, na taką drogę pojednawczą z Tobą, by móc no, udostępnić to dziecko, tak?
Nie.
Myślę, że Zuzia tutaj jest no, dzieckiem, które jest w tym momencie krzywdzone psychicznie, jak również ojciec tego dziecka, czyli Ty, osoba, która ewidentnie chce mieć kontakt z dzieckiem, a jest to Ci po prostu No blokowane w pewien sposób.
Mhm. Ja myślę, że to jest nagminne po prostu też wzywanie policji od dwudziestego piątego lutego systematycznie kilka razy w miesiącu pod byle jakimkolwiek pretekstem jest wzywana policja.
Mhm.
Policja reaguje, przyjeżdża na pani zawiadomienia.
Mhm.
Nie no, naj, najlepsze było to wtedy, kiedy przebywałem w salonie tatuażu i dzwoni policja, gdzie pan jest, co pan robi. Jak zacząłem tłumaczyć, co robię, tak, stwierdzili, że dzwoni pana żona cała roztrzęsiona, że pan jedzie motorem na czołowe zderzenie z nią.
Mhm. Czy twoja partnerka miała jakikolwiek, miała kontakt z zakładem psychiatrycznym, czy była leczona?
Znaczy dwa, w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące trzynastego leczyła się psychiatrycznie, miała stany lękowe, zaburzenia koncentracji, zaburzenia snu, natłoki myślowe.
Mhm. Mhm. Czy sądzisz, że jest to przyczyną teraz takiego jej zachowania?
Nie wiem, bo to było wtedy jeszcze leczenie, reakcję depresyjną, chyba F trzydzieści dwa z tego co pamiętam i nie wiem, być może te leki też zrobiły swoje, bo to miała dość y, poważne leki wtedy brała.
Mhm. Rozumiem. Czy twoje dziecko może być przez nią w ten sposób traktowane? Może być nastawiane właśnie, czy może być zmuszane do przyjmowania psychotropów? Jak sądzisz? Czy może być w przyszłości też, tak, zmuszane przez swoją partnerkę?
Nie wiem. No. To nie wiem jak, jak z moim dzieckiem, wiem po prostu o sytuacji, która miała miejsce, to wiem od y, przedszkolanki, która po prostu pracowała, że obecny partner y, wraz ze swoją par- byłą partnerką przyprowadzili naćpane dziecko do przedszkola.
Jak sądzisz? Mhm.
Dziecko wylądowało na płukaniu żołądka, no a teraz w tym środowisku przebywa moja córka.
No widzisz, czy jest narażona na takie konsekwencje z udziałem no, twojej partnerki i obecnego partnera, tak?
No. Tak, obecny partner jest bezrobotny, moja żona też jest, nie wiem, no twierdzi, że pracuje, podaje firm, nazwę firmy, która nie istnieje.
Mhm. I sąd nie reaguje na takie jej zeznania?
Tak, tak. I są tutaj, i nikogo to nie interesuje, że ich stać, żeby, skoro są bezrobotni, ich stać, żeby wy, mieszkać w wynajmowanym mieszkaniu, gdzie jest cztery tysiące za wynajęcie mieszkania plus opłaty.
Mhm.
Ale to są osoby bezrobotne.
No.
To z czego się utrzymują?
No to jest zasadnicze pytanie właśnie. Może to by pasowało, żeby sprawdziła prokuratura czy też policja, tak? W tym zakresie. I czy dziecko oczywiście ma należytą opiekę, tak?
No.
Czy ma odpowiednie warunki do bytu, czy do funkcjonowania, czy do przedszkola uczęszcza, do, do szkoły, tak?
Do szkoły uczęszcza.
Dziecko.
Znaczy teraz ostatnio w tym właśnie, w tym roku już szkoły dużo się opuszczała.
Mhm.
Często ma nieobecności na pierwszych zajęciach.
A czy jest to wyjaśnione, z, jakiej, z jakiego tytułu ma te nieobecności? Wyjaśniałeś z dyrektorem szkoły, próbowałeś się kontaktować?
No, ja nie wiem, ja, no ja nie mogę. No nie, nie, w tym roku się nie kontaktowałem, w tamtym roku się kontaktowałem szkolnym cały czas z dyrektorem. No i była sytuacja też w czerwcu, kiedy chciałem przekazać prezent na Dzień Dziecka, poprosiłem sąsiadkę, która jest tam nauczycielką, czy by mogła przekazać.
Mhm.
No pani dyrektor zabroniła jej przekazania prezentu, tak?
Podała powód tego, tego zakazu?
No, że to nie wypada tak, żeby Żeby obca tak, za pomocą szkoły, żebym sam to przekazał.
Ze względu na, za pomocą szkoły? Mhm.
Tak, przy, przyszedłem sam, wziąłem od pani dyrektor ten prezent, chciałem przekazać dziecku prezent. Pani ze świetlicy zadzwoniła po małżonkę, małżonka przyjechała, zadzwoniła po policję, że chce uprowadzić dziecko.
I skończyło się tragedią dla ciebie, bo byłeś pomawiany o kradzież dziecka, wykradzenie.
Tak, policja zapytała się dziecka po kilku miesiącach izolacji, czy chce iść z tatą, czy z mamą.
Hmm.
Powiedziała, że chce z mamą. Prezent został przekazany przez pana policjanta. Jak później, bo już teraz nie pamiętam, czy to było w notatce szkolnej, czy w policyjnej było napisane, że dziecko zaglądało, chodziło obok prezentu, ale stwierdziło, żeby mama wyraźnie powiedziała, czy może przyjąć prezent od taty.
Mhm. No przykre, słuchajcie Państwo, bardzo przykre, krzywdzące dla wszystkich dzieci alienowanych, które na pewno chcą mieć miłość zarówno i mamy, i taty, chcą widzieć, mieć kontakt, tak, spędzać razem wspólne chwile. Jest to przykre, że nasze dzieci, bo również jestem kobietą, która jest przez ten system krzywdzona ósmy rok z kolei i wiem, jak to no, działa na takie tutaj podejście drugiego partnera, który ewidentnie nie współpracuje z tym rodzicem, czy też nakłania dziecko do różnych czynów, mówiąc tak, że nie chcecie znać, czy też nie jesteś ojcem. No takie przykre, krzywdzące dla naszych dzieci.
Mm.
Myślę, że tutaj w psychice tych dzieci to będzie na długo zakorzenione i aby w dorosłym życiu mogły normalnie funkcjonować, aby mogły podejmować słuszne decyzje, bo jak widząc no, takie narcystyczne podejście drugiego rodzica przyczynia się do pogorszenia stanu zdrowia takiego dziecka, ma błędne myślenie, oczywiście pojęcia o wszechświecie i myślę, że tutaj będziesz dalej no, walczył o to dziecko, walcz, Andrzeju, bo myślę, że tutaj dobro dzieci jest priorytetem, winno być priorytetem dla rodzica i ewidentnie wykazujesz takie tutaj, no, taki, taki, taką walkę, że tak powiem, z swojej strony, uczestnicząc w różnych protestach, walcząc o to dziecko.
No.
Mam nadzieję, że dziecko Ci kiedyś uściska dłoń, podziękuje i odwzajemni tą Twoją miłość i będzie czuło tą Twoją miłość na co dzień i że kiedyś nawiąże z tym, z tą Zuzią kontakty takie prawidłowe, gdzie już Twoja była małżonka nie będzie ingerować w Wasze życie, nie będzie ingerować w jej życie też, bo to jest, myślę, że dziecko, dziewczynka malutka, która no, powinna tą miłość taty odwzajemnić i mieć ją na co dzień, a w Twoim przypadku, poznając Twoją osobę, myślę, że jesteś ojcem, który, no, którego należy naśladować i brać z siebie przykład i, i walczyć o to dziecko. Także myślę, że możesz, oczywiście.
No właśnie nie wiem, czy mogę pokazać właśnie w tym filmiku. To był chwilę, nie wiem, gdzie ten telefon położył, chwilę przed wyprowadzką żona, córka nagrywała filmik dla taty, ale później że oczywiście żona twierdzi, że dziecko się mnie boi.
Poprosimy. No, standardowa procedura.
Wszystko może. Tatusia kocham. I tatuś mój jest dobry. A spesigo, tatuś mój, kocham go. Jest uroczy, ładny i jest taki jak misia i kocha mnie i, i jest lubi i, i z mnie tatuś. Może być z, z córeczką, będzie, tylko z mamą, tylko z tatą mogę być.
Dlaczego?
Tylko z tatą mogę być.
Tylko z tatą. Kocham cię i nic nie zapomnę o tobie.
No piękne słowa córki, naprawdę e, dla Zuzi dużo sił, dużo wsparcia. Zuziu, tata Cię kocha, tata Ciebie walczy, tata jest dla Ciebie tutaj najważniejszą osobą, która powinna być w Twoim życiu i mam nadzieję, że szybko to nastąpi, że będzie. Także dziękuję Państwu za uwagę. Ja tutaj Andrzeja obejmuję swoją opieką. Myślę, że tutaj będzie wsparcie całej grupy, wszystkich rodziców alienowanych, którzy z Tobą nawiązają współpracę. Wspierajmy się razem, po prostu róbmy wszystko dla dobra naszych dzieci. Bardzo Państwu dziękujemy i myślę, że ta walka nie będzie jeszcze na tym etapie zakończona. Będziemy dalej walczyć, wspierać się. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby dzieci miały szczęśliwe dzieciństwo, żeby nikt im tego dzieciństwa nie odbierał. Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję.
Dziękuję.